Cześć, z tej strony Mateusz Wyciślik i witam Cię w 67. odcinku podcastu Growth Hacking Po Polsku, w którym opowiadam, jak w sposób skuteczny i skalowalny rozwijać swoją sprzedaż i marketing w sieci. A dzisiaj raz jeszcze wrócimy do tematu metryk, bo growth hacking to skalowalne, ale przede wszystkim mierzalne sposoby pozyskiwania klientów, dlatego te metryki są tutaj kluczowe. No wiem też, że często jest z nimi problem, to znaczy często ich po prostu w biznesie nie mierzymy. Na końcu odcinka będzie także informacja dzisiaj o fajnym wydarzeniu, które myślę, że może Was zainteresować, więc zapraszam Was tam serdecznie. Będzie też zapowiedź takiego projektu, nad którym pracuję. No a dzisiaj, tak jak mówię, metryki i to jest temat, którym zajmowałem się już w trzech innych odcinkach tak naprawdę. W odcinku 23, gdzie omawiałem takie zagadnienia jak LTV i ROI, czyli Lifetime Value klienta, wartość klienta w czasie, no i Return on Investment tak zwane, czyli zwroty z inwestycji, dwie niezwykle ważne metryki. Odcinek 43, gdy mówiłem o wskaźnikach różnych, kilku takich ciekawych wskaźnikach, które być może nie są najważniejsze, ale w wielu biznesach będą fajne do mierzenia i mogą wnieść sporo takiego powiewu świeżości, jeżeli chodzi o wzrosty biznesowe. Było tam m.in. o pipeline velocity tak zwanym, czy liczbie pozytywnych odpowiedzi i odcinek 58, gdy mówiłem o TTV i churn rate, również dwie bardzo ważne metryki, szczególnie w takich biznesach technologicznych, SaaSowych i tak dalej, one będą miały tutaj zastosowanie. Niemniej jednak wszystkie te odcinki linkuję Wam do tego odcinka podcastu, tam po prostu omawiałem je znacznie szerzej. Jednak po pierwsze część tych odcinków była bardzo, bardzo dawno temu, po drugie poruszałem w nich kilka konkretnych metryk. Dziś chciałbym jednak stworzyć swoistą listę takich KPI, jak to się ładnie mówi, na które warto, a nawet trzeba zwracać uwagę. Zabraknie więc kilku tych nietypowych, niszowych metryk, za to przybędzie sporo tych podstawowych, o których jeszcze nie mówiłem, a które są po prostu bardzo istotne, a wciąż widzę, pracując z klientami, że gdzieś tam o nich zapominamy, nie wiemy, nie mierzymy. Zaznaczę też, że część metryk będzie dotyczyła biznesów e-commerce, czyli takich, gdzie cały proces kończy się na stronie czy w sklepie internetowym. Niemniej większość z nich możesz zastosować także do biznesów, gdzie transakcja kończy się już poza Twoją stroną internetową, także zapraszam do słuchania tak naprawdę niezależnie od modelu biznesowego, jaki prowadzisz. Zaczynamy więc od <laughs> bardzo podstawowej metryki, mianowicie generowanych zysków. To wydaje się metryka tak oczywista, jak tylko może być, ale można się zdziwić, jak wiele firm nie zna tych liczb, to znaczy nie wie, jakie tak naprawdę generuje zyski. Jeżeli musisz wybrać tylko jedną metrykę i nie chcesz mierzyć nic innego w swoim biznesie z jakiegoś dziwnego powodu, to mierz właśnie tę metrykę, czyli Twoje przychody minus Twoje koszty, to jest zysk. No nie może być prościej, wiem, że wszyscy to znamy, ale tak naprawdę często ta liczba w biznesie jest niewiadoma. Wydajemy zbyt dużo, wydajemy zbyt dużo na kanały, które nie działają, albo w ogóle wydajemy zbyt dużo, nie znając swoich realnych zysków. Druga metryka to średnia wartość zamówienia. Niezwykle istotna metryka. Poprawa średniej wartości zamówienia w wielu przypadkach może zapewnić znacznie bardziej dynamiczne wzrosty niż próba pozyskiwania większej ilości klientów. Wynika to często z tego, że nasz proces pozyskiwania klienta może być trudny, długi, mało skalowalny, a proces zwiększania wartości zamówienia może być znacznie tańszy i łatwiejszy do realizacji akurat w naszym biznesie. Sposobów na realizację tego celu konkretnego w tym zakresie jest wiele, w zależności od modelu biznesu tak naprawdę, jakim się zajmujemy, jaki prowadzimy. Zajmiemy się tym jeszcze pewnie w innym odcinku, będę mówił o tym więcej. Natomiast poruszałem już ten temat w odcinku 26 trochę, gdzie mówiłem o dwóch konkretnych elementach, mianowicie cross-sellingu i upsellingu. To są właśnie elementy, które mogą poprawić średnią wartość zamówienia w Twoim biznesie. Także odcinek 26 również podlinkuję w notatkach. Trzecia metryka to lifetime value klienta, czyli LTV tak zwane, czyli inaczej wartość klienta w czasie. Innymi słowy, ile pieniędzy zostawia nam ten klient w naszym biznesie w ciągu danego okresu czasu, czy w ciągu całego swojego cyklu życia w naszym biznesie. No i to omawiałem już w odcinku 23, także znowu odsyłam dzisiaj sporo tych odesłań, natomiast tam po prostu lifetime value omawiałem bardzo szczegółowo, ponieważ poświęciłem połowę odcinka na to zagadnienie, więc jeżeli chcesz poznać trochę więcej w tym temacie, to odcinek 23 również będzie podlinkowany. Czwarta metryka, ilość ruchu, ruch generowany do strony WWW czy do naszego sklepu internetowego. No to jest dla biznesu online niczym taki kawałek drewna dla rzeźbiarza, tak sobie to wyobrażam, czyli nie da się tworzyć wielkiej rzeźby, rozbudowanej rzeźby jednokawałkowej takiej, jeżeli nasz kawałek drewna, który mamy na starcie, jest mały po prostu i podobnie jest z biznesem. Nie da się robić ogromnych wyników, nie da się przeskoczyć pewnej bariery wyników biznesowych, jeżeli na naszą stronę, do naszego sklepu trafia po prostu zbyt mało klientów, generujemy zbyt mało leadów z tego ruchu i tak dalej. Także ilość ruchu, która jest generowana z różnych źródeł, to jest metryka, którą zdecydowanie warto mierzyć i to akurat dzieje się dosyć często w biznesach, natomiast również nie zawsze. Piąty element to czas, jaki nasz użytkownik spędza już na naszej stronie, w naszym sklepie internetowym również. Czyli jak już ten ruch generujemy, no to trzeba sprawdzać, co się dzieje z nim dalej po prostu na naszej stronie. No i to jest ważny element zarówno sprzedażowo, ale też ma znaczenie pod kątem SEO, to znaczy Google będzie analizował, jak dużo czasu nasi użytkownicy spędzają po wejściu na naszą stronę i to również może mieć znaczenie, czy jesteśmy wyżej w wyszukiwarce, czy nie.
Niski czas na stronie, no to tak naprawdę równa się potencjalnym problemom z UX-em tak zwanym, czy z naszą ofertą, czyli nasi użytkownicy po prostu albo nie odnajdują się na stronie, jest ona dla nich zbyt skomplikowana, ta ścieżka nie jest dobrze dostosowana do naszych użytkowników, strona być może ładuje się wolno, być może źle się wyświetla na urządzeniach mobilnych i po prostu ktoś z niej od razu wychodzi. Natomiast z mojego doświadczenia bardzo często będzie to problem po prostu z ofertą, po prostu z dopasowaniem komunikacji do naszego klienta. Klient nie widzi wartości w ciągu pierwszych sekund. Nawet jeżeli ta wartość tam jest, ale mamy złą hierarchię tej wartości, źle to wszystko poukładaliśmy na stronie, no to klient bardzo często po prostu naszą stronę opuści, no i często już do niej nie wróci. Polecam tutaj inny odcinek jeszcze podcastu, wybacz, że dzisiaj tyle tych poleceń, mam nadzieję, że będziesz miał czas, żeby sobie to nadrobić, ale mówiłem właśnie, no już bardzo, bardzo dawno temu, bo w odcinku 22 podcastu Growth Hacking po polsku, aż sam musiałem sprawdzić, mówiłem właśnie o sposobach na wydłużanie tego czasu, jaki nasz klient spędza na naszej stronie. Bardzo ciekawy odcinek, nagrywałem go już jakieś 2 lata temu, ale myślę, że wciąż te informacje są aktualne, także tam również Cię zapraszam. Tutaj oczywiście też warto wspierać się narzędziowo, czyli jeżeli już zidentyfikowaliśmy, że ten czas, jaki nasz użytkownik spędza na naszej stronie internetowej, jest raczej krótki, no to warto wspomóc się takimi narzędziami jak Hotjar, czy też narzędziami takimi jak Microsoft Clarity, z którego ja ostatnio wolę korzystać zamiast Hotjara, który też gdzieś tam padał w odcinkach starszych, więc tutaj taki update narzędziowy. No i są to narzędzia, które po prostu śledzą sesje naszych pojedynczych użytkowników, czyli nagrywają po prostu ruchy naszego użytkownika na stronie, co pojedynczy użytkownik robi na naszej stronie, gdzie klika, gdzie przewija, gdzie wychodzi z tej strony. No i tworzą też tak zwane mapy cieplne, heatmapy, które pokazują całościowy ruch, jak on się rozkłada na naszej stronie w poszczególnych elementach, czyli gdzie skupia się uwaga tych odbiorców jako całość tego ruchu, tak żebyśmy być może poprzestawiali właśnie elementy w odpowiednie miejsca na stronie, bo może się okazać, że to, co jest najważniejsze, ta wartość, którą my przygotowaliśmy dla naszych odbiorców, przez większość z nich nie jest w ogóle dostrzegana na stronie. Szósta metryka, również bardzo ważna, choć nie dla każdego modelu biznesowego, natomiast jest to metryka churn rate. To jest taka metryka, która pozwala Ci mierzyć, jak dużo klientów gubisz, że tak powiem, po czasie. Poprawa tego wskaźnika to jest również bardzo skuteczny sposób na wzrosty, nawet gdy nie pozyskujesz nowych klientów w jakichś większych ilościach, to Twój biznes może rosnąć przez poprawę właśnie churn rate, czyli po prostu utrzymujesz klientów w swoim biznesie na dłużej. Też możesz to wykorzystać do tego, żeby poprawić częstotliwość zakupów przez swoich klientów i wpływać jednocześnie na lifetime value, o którym wspominałem już wyżej. Także Churn rate jest bardzo ważny, o ile masz oczywiście taki biznes, gdzie ci klienci mają szansę powracać, bo są biznesy takie czysto jednorazowe i tutaj raczej ta metryka nie będzie miała zastosowania, ale jest to metryka do zastosowania w biznesach, gdzie klient powraca, niezależnie czy jest to biznes e-commerce'owy, czy też taki bardzo tradycyjny. No i znowu odeślę do innego odcinka podcastu. Jak widzisz, sporo tematów już głębiej też poruszałem, więc odcinek 58 podcastu Growth Hacking po polsku, czyli całkiem niedawno, mówiłem właśnie o churn rate i jeszcze jednej ciekawej metryce, którą warto znać. Także tam również zapraszam, jeżeli Twój model biznesowy pasuje do tej metryki. Siódma metryka, bardzo prosta i bardzo ważna, dotyczy ona reklam płatnych, chodzi o tak zwany ROAS, czyli Return on Ad Spend, tłumacząc bardziej po polsku, jest to zwrot po prostu z inwestycji na każdą złotówkę, którą wydajemy w reklamie płatnej, na przykład na Facebooku, czy w Google, czy w jakimkolwiek innym kanale ta metryka będzie miała zastosowanie. Równanie nie będzie tutaj super skomplikowane. Wydajemy na przykład 1000 zł na reklamę na Facebook Ads, mamy 5000 zł przychodu, przychodu nie dochodu, to jest tutaj bardzo istotne, więc nasz ROAS wynosi 500%. Okay, czyli zarobiliśmy 5 razy tyle, co wydaliśmy. Nie zarobiliśmy, tylko mamy przychody, bo oczywiście tutaj jest marża, dlatego ROASy na poziomie 200-300% wcale nie są w wielu biznesach niczym fajnym i mogą wręcz powodować straty biznesowe, jeżeli mamy stosunkowo niskie marże. Jeżeli mamy marże wysokie, na przykład produkty cyfrowe, no to oczywiście ROASy 200, 300, 400% będą jak najbardziej sensowne dla wielu biznesów. Jest to metryka, którą warto znać, warto wiedzieć, jak się ją liczy, szczególnie jeżeli nie mamy wielkiego doświadczenia w marketingu i na przykład współpracujemy z agencją czy z freelancerem, który nam raportuje tego typu metryki, żebyśmy wiedzieli, co one właściwie oznaczają dla naszego biznesu. Ósma metryka, niezwykle ważna, każdy biznes musi ją znać moim zdaniem, czyli koszt pozyskania klienta. I to jest metryka z jednej strony bardzo ważna, którą każdy powinien znać, a z drugiej strony mało kto zna tę liczbę w swoim biznesie. Oczywiście nie zawsze jest to do oszacowania bardzo dokładnie, ale często można to zrobić dokładnie, przynajmniej dla konkretnych kanałów, w które inwestujemy spore pieniądze. No i ten koszt pozyskania klienta, czyli skrót CAC, Customer Acquisition Cost po angielsku, to jest coś, co po prostu trzeba liczyć. Oczywiście, tak jak mówię, w zależności od kanału, w zależności od modelu, ta metoda liczenia kosztu pozyskania klienta będzie różna. Niemniej jednak moim zdaniem warto powalczyć, niezależnie w jakim modelu biznesowym działacie, na jakim rynku, w jakich kanałach się promujecie, to walczcie, żeby chociaż stosunkowo dokładnie oszacować, ile kosztuje Was pozyskanie klienta. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ później, jeżeli inwestujemy na przykład w nowy kanał, decydujemy się na to, żeby włożyć tam środki, czas naszego zespołu, to mamy jasną informację, Excelową informację, Ile my możemy wydać tak naprawdę na ten kanał, żeby nam się to wszystko spinało i było lepsze niż inne kanały, czy niż średnia dla naszego kosztu pozyskania klienta. Więc możemy lepiej tutaj szacować nasze wydatki, możemy lepiej szacować nasze kanały marketingowe i sprzedażowe, dlatego ta liczba jest niezwykle istotna i polecam Wam próbować przynajmniej policzyć ją dla swojego biznesu. Dziewiąta strategia, ilość porzucanych koszyków. Jest to oczywiście strategia dedykowana tak naprawdę biznesom, które kończą swój proces sprzedaży już na etapie internetowym, czyli nie ma tutaj wystawiania faktur, nie ma kontaktu bezpośredniego, jest po prostu koszyk i ktoś albo kupuje samodzielnie, albo nie kupuje. Z jednej strony jest to bardzo łatwe i dokładne do mierzenia, więc tutaj plus dla tej metryki. Z drugiej strony jest to metryka bardzo ważna, również z tego względu, że istnieje szereg taktyk pozwalających na odzyskiwanie porzuconych koszyków. Możemy sobie to zaplanować i powinniśmy to planować. Jeżeli widzimy, że na przykład tylko 2% osób, które dodają coś do naszego koszyka, finalizuje transakcję, to możemy o tych odbiorców powalczyć. Możemy też znowu wykorzystać narzędzia, o których wspominałem, do analizy tego, co się dzieje w tym koszyku, że nie ma tej konwersji na końcu i optymalizować nasz proces. Niemniej jednak, jeżeli prowadzicie taki biznes właśnie e-commerce'owy, szeroko pojęty, nie musi być taki typowy sklep internetowy, ale macie koszyk zakupowy, gdzie ktoś finalizuje samodzielnie transakcję, to sprawdźcie sobie, jak ta metryka wygląda u Was i zaplanujcie po prostu kroki do tego, żeby ją poprawić. Tutaj oczywiście taką najbardziej znaną, myślę, czy najprostszą strategią odzyskiwania koszyków będzie zastosowanie retargetingu w różnych kanałach, retargetingu dynamicznego, retargetingu po prostu na wszystkie porzucone koszyki. Można tutaj wiele zrobić, można docierać ponownie po prostu do naszych odbiorców, którzy nie sfinalizowali z jakiegoś powodu tej transakcji i dać im konkretną wartość. Nie mówię tutaj o wartości na zasadzie jakiejś zniżki na przykład, bo to nie zawsze musi tak wyglądać, tylko wartość, która pozwoli im przeskoczyć ten porzucony koszyk, czyli oni go porzucili z jakiegoś powodu, więc teraz albo wystarczy się im przypomnieć, żeby wrócili do tego koszyka i sfinalizowali, albo trzeba im dać na przykład dodatkową wiedzę, która pozwoli im rzeczywiście wyciągnąć portfel i sfinalizować transakcję. Dziesiąta metryka to konwersja, po prostu znowu bardzo podstawowa metryka i ona może być różna w zależności od biznesu, w zależności od tego, co my będziemy mierzyć. Konwersja taka najprostsza będzie dotyczyła ilości ruchu, który mamy na stronie, kontra ilość zakupów albo kontra ilość leadów, które generujemy w zależności od modelu, w jakim działamy, czyli jak duży procent tego ruchu, który wygenerowaliśmy, rzeczywiście podejmuje akcję zakupową, czy też podejmuje akcję taką leadową, zostawia nam swoje dane kontaktowe. Natomiast możemy to mierzyć dla bardzo różnych rzeczy, tak? Możemy to mierzyć na landing page'ach, stroną zapisu na newsletter. Możemy to mierzyć na przykład właśnie w stosunku do koszyków, czyli jak dużo osób konwertuje na dodanie czegoś do koszyka, a dopiero później mierzymy, jak dużo tych koszyków jest porzucanych i finalizowanych. Także konwersja taki bardzo podstawowy element, ale myślę, że warto o nim wspomnieć, bo nie każdy też wie, o co chodzi i nie każdy mierzy konwersję jakąkolwiek na swojej stronie. I 11. punkt, taki trochę bonusowy, bo on jest taki, powiedziałbym, mało excelowy trochę, ale z mojej perspektywy bardzo istotny. To ilość pozytywnych opinii i satysfakcja naszych klientów, jak są zadowoleni z naszej usługi. Jest to oczywiście bardzo trudne do mierzenia dokładnie, ale moim zdaniem dzisiaj, w dzisiejszym biznesie, to jest jeden z najważniejszych elementów, żeby ten biznes rozwijać długofalowo. Skupianie się po prostu na dowożeniu wartości dla klientów w długim terminie moim zdaniem zawsze się zwraca. Nawet jeżeli nie macie pojęcia o tych wszystkich 10 metrykach poprzednich, o których powiedziałem, i nie macie pojęcia o wielkim marketingu, to jeżeli będziecie skupiać się na tym, żeby wasi klienci byli mega zadowoleni z waszych produktów i usług i żeby tym zadowoleniem też dzielili się z innymi, to moim zdaniem macie duże szanse, żeby przetrwać w biznesie. Jeżeli sobie to uprocesowicie, jeżeli rzucicie sobie analitykę do tego wszystkiego i podejdziecie właśnie trochę bardziej excelowo do mierzenia tych pozytywnych opinii i satysfakcji klientów, to jest to nawet, powiedziałbym, dosyć skalowalna metoda rozwoju biznesu. No i oczywiście znowu będziemy w stanie dużo tutaj zoptymalizować, żeby tych opinii było więcej i żeby one były dla nas lepsze, żeby ci klienci też byli bardziej zadowoleni. I to tyle na dzisiaj. 11 metryk. Do wielu, tak jak wspominałem, jest jakiś dodatkowy odcinek, więc po tym odcinku zachęcam do odsłuchania przynajmniej części z nich, jeżeli temat Was zainteresował. I na koniec jeszcze informacja o bezpłatnym wydarzeniu plus projekcie, nad którym pracuję od wielu miesięcy już. Mianowicie 1 czerwca, czyli w Dzień Dziecka, czyli za miesiąc, jeżeli słuchasz tego odcinka po premierze zaraz, zapraszam Was na bezpłatny live, jak zbudować strategię przewidywalnych wzrostów dla swojej firmy. Będziemy sobie omawiać takie strategiczne podejście, jak to właśnie planować. No i ten live będzie również zbiegał się z premierą przedsprzedaży mojego produktu, nad którym pracuję od długiego, długiego czasu, o nazwie Growth Plan. No i będzie to taki bardzo rozbudowany, kompleksowy produkt, który, jak sama nazwa wskazuje, pozwoli Wam zaplanować strategicznie swoje wzrosty, czyli żeby nie gubić się w tych taktykach, w tych wszystkich strategiach, to po prostu jak z puzli, w zależności od tego, jaki model masz biznesowy, na jakim etapie jesteś, będziesz sobie mógł te puzzle dobrać idealnie do swojego biznesu i zbudować jasną ścieżkę do wzrostów. O Growplanie będę mówił jeszcze na pewno więcej w najbliższych miesiącach i pewnie latach, bo jest to produkt, który planuję bardzo długoterminowo.
Natomiast na dzisiaj zapraszam Was na tego bezpłatnego live'a. On będzie 1 czerwca o godzinie 18. Link do zapisu zostawiam Wam oczywiście w opisie, natomiast jest on bardzo prosty, więc mogę Wam również przedyktować growplan.pl. Tam znajdziecie wszystkie informacje. Na dziś to tyle z mojej strony. Wielkie dzięki za wysłuchanie do końca. No i mam nadzieję, że do usłyszenia już w kolejnym odcinku podcastu Growth Hacking po polsku.